Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie.
Jabłuszka pro mam, komu go nie dam. Takie pro jabłuszka, takie pro jabłuszka, takie złote są. Zenchantuję sobie coś, ale nie mam levela. Zajebę cię na F1, zajebę cię na F1. Da się tak w ogóle strzelać? Da się, da się, da się, da się. Dobra, nie da się. Shit, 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 shit. Pu. Pu. Kurwa. Wilk jestem, wilk, zjem cię zaraz.